Głos księdza Tadeusza Isakowicza-Zaleskiego. Bardzo proszę, a później jeszcze możliwość dyskusji czy pytań.
Najpierw chciałem bardzo serdecznie podziękować nieobecnemu tutaj arcybiskupowi poznańskiemu, przewodniczącemu episkopatu Stanisławowi Gądeckiemu, dzięki którego interwencji dzisiaj mogę tutaj uczestniczyć w tym spotkaniu i po raz pierwszy zaprezentować, co myślą i mówią rodziny ofiar, bo do tej pory cały dialog był prowadzony bez udziału rodzin, trochę według zasady kiedyś stosowanej dla ludu bez ludu. Nie wiem, jaki będzie, jakie będzie orędzie, bo ono jest tajne, też rodziny nie znają tego, tej treści. Niemniej jednak w czwartek mogliśmy uczestniczyć po raz pierwszy w tym spotkaniu w Poznaniu. Efektem jest ten list, który dzisiaj jest ogłoszony, będzie rozesłany do wszystkich księży biskupów w Polsce, ale też na Ukrainie. Podpisało go trzydzieści różnych organizacji, środowisk, tak, ofiar ludobójstwa, jak i tych ludzi, którzy od wielu lat starają się upamiętnić ofiary. Więc ja najpierw przeczytam ten list, są tylko trzy strony. Podpisy to rozdam, tam Państwo sobie dokładnie sprawdzicie, kto podpisał. Już są dwoje sygnatariuszy, czy troje jest tutaj na sali. List zaczyna się od cytatu, który podsumowuje i który jest hasłem rodzin od przynajmniej dwudziestu lat. Nie o zemstę, lecz o pamięć i prawdę i godne pochówki wołają ofiary ludobójstwa. Apel rodzin ofiar ludobójstwa do episkopatów Polski i Ukrainy. Eminencje księża kardynałowie, ekscelencje księża arcybiskupi i biskupi Kościoła katolickiego obrządku rzymsko- i grecko-katolickiego w Polsce i na Ukrainie. W dniu piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Domu Arcybiskupów w Poznaniu odbyło się spotkanie Jego Ekscelencji księdza arcybiskupa Stanisława Gądeckiego, przewodniczącego Konferencji Biskupów Polski, z przedstawicielami rodzin ofiar ludobójstwa na Polakach i obywatelach polskich innej narodowości. Dziękujemy księdzu arcybiskupowi Stanisławowi Gądeckiemu za zaproszenie i uważne wysłuchanie naszych relacji i postulatów. Jednym z owoców owego spotkania, które odbyło się po raz pierwszy, jest poniższy apel.
Nam, potomkom i krewnym ofiar ludobójstwa, pochodzącym często z rodzin mieszanych, bardzo zależy na szczerym i prawdziwym pojednaniu polsko-ukraińskim. Uważamy jednak, że aby do tego doszło, muszą zostać spełnione następujące warunki. Po pierwsze, prawda. Dlatego też ludobójstwo dokonane przez ukraińskich nacjonalistów na obywatelach drugiej Rzeczypospolitej powinno być nazwane po imieniu, bez uciekania się do półprawd i eufemizmów typu tragedia wołyńska, zbrodnia wołyńska, czystki etniczne lub akcja antypolska. Powinny być także wspomniane narodowości ofiar ludobójstwa, gdyż z rąk członków Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów i Ukraińskiej Powstańczej Armii oraz Ukraińskiej Policji Pomocniczej i Ukraińskich Pułków Policyjnych S S ginęli nie tylko Polacy, ale i Żydzi, Czesi, Ormianie, Romowie i ci sprawiedliwi Ukraińcy, którzy ratowali Polaków. Trzeba też podkreślić, że ludobójstwo miało miejsce nie tylko na Wołyniu, ale także na Polesiu i Lubelszczyźnie oraz Małopolsce Wschodniej, czyli w dawnych województwach lwowskim, stanisławowskim i tarnopolskim. Czas jego trwania to nie tylko rok tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci, ale lata tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego. W wypadku polskich ofiar byli to w zdecydowanej większości mieszkańcy wsi, w tym też księża i siostry zakonne. Po drugie, ekshumacje i pochówki ofiar. Brak tych pochówków, jak i oficjalny zakaz ekshumacji, który wciąż podtrzymywany jest przez ukraińskie władze państwowe, jest najboleśniejszą raną w relacjach polsko-ukraińskich. Jest też sprzeczny zarówno z konwencjami prawa międzynarodowego, jak i elementarnymi zasadami cywilizacji europejskiej, opartej o wartości chrześcijańskie i zasady prawa rzymskiego. Niezrealizowane od trzydziestu lat obietnice władz obu niepodległych krajów, jak i ustawiczne usprawiedliwiania się polityków, że to nie ten czas i nie ten moment, tylko pogłębiają ową ranę oraz zadają rodzinom ofiar dodatkowe cierpienia. Tym bardziej, że w pochówkach innych ofiar, na przykład zbrodni katyńskiej czy Holokaustu Żydów, takich przeszkód nie ma. Przykładem jest cmentarz polskich oficerów zamordowanych przez N K W D w Charkowie.
Zwracamy się więc do Waszych eminencji i ekscelencji, aby wspólnie z nami zaapelowały do prezydentów i premierów oraz władz parlamentarnych obu krajów w sprawie godnych pochówków wszystkich ofiar ludobójstwa. Pochówki te powinny mieć charakter religijny, zgodny z wyznaniem i obrządkiem ofiar. Miejsce zagłady winny być oznaczone pamiątkowymi krzyżami, które były nie tylko upamiętnieniem, ale i przestrogą dla przyszłych pokoleń. Po trzecie, sprzeciw wobec kultu zbrodniarzy. Wspomniany zakaz pochówku ofiar na Ukrainie połączony jest z gloryfikacją osób i organizacji, które dopuściły się zbrodni przeciwko ludzkości. Z przykrością musimy stwierdzić, że w tej gloryfikacji bardzo często biorą udział biskupi i księża oraz wierni cerkwi grecko-katolickiej oraz niektórych odłamów cerkwi prawosławnej. Przykładem są święcenia licznych pomników i tablic pamiątkowych dedykowanych tym, którzy brali czynny udział w mordowaniu Polaków i Żydów lub inspirowali owe zbrodnie. Eminencje, ekscelencje, bez spełnienia wskazanych warunków nie jesteśmy w stanie wziąć udziału w wydarzeniach, które mają się odbyć pod hasłem Przebaczamy i prosimy o przebaczenie. Co więcej, uważamy, że ta formuła zaczerpnięta z listu biskupów polskich do niemieckich z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku nie ma zastosowania w obecnych relacjach polsko-ukraińskich. Od czasu drugiej wojny światowej i procesów norymberskich naród niemiecki radykalnie odciął się od zbrodniczej ideologii narodowego socjalizmu. W Niemczech nie stawia się pomników ludobójcom, nie gloryfikuje się ich zbrodni i nie zakazuje się pochówku ofiar. Niestety na Ukrainie, co pisaliśmy powyżej, jest dokładnie odwrotnie. W takiej sytuacji wspomniana formuła byłaby tylko pustym gestem, nie mającym żadnej wartości. Jeżeli chodzi o inne tegoroczne upamiętnienia osiemdziesiątej rocznicy Krwawej Niedzieli na Wołyniu, to proponujemy, żeby ich patronami byli księża rzymskokatolicy pomordowani w czasie odprawiania mszy świętej, choć głównie o Krwawą Niedzielę, oraz ci sprawiedliwi Ukraińcy, którzy ratowali Polaków, a którzy za swoją chrześcijańską postawę zostali zamordowani przez banderowców.
Idąc za sugestią arcybiskupa Stanisława Gądeckiego, proponujemy jako patrona polsko-ukraińskiego pojednania błogosławionego Grzegorza Chomyszyna, grecko-katolickiego biskupa męczennika ze Stanisławowa, który w przeciwieństwie do arcybiskupa Andrzeja Szeptyckiego przeciwstawiał się nacjonalizmowi ukraińskiemu. Proponujemy także, aby w dniu jedenastego lipca o godzinie dziesiątej, w chwili, gdy osiemdziesiąt lat temu mordowano w barbarzyński sposób Polaków zgromadzonych w kościołach na niedzielnych mszach świętych, zabiły dzwony we wszystkich kościołach i cerkwiach. Będzie to hołd oddany współczesnym chrześcijańskim męczennikom. Z wyrazami szacunku, szczęść Boże, i tu są podpisy trzydziestu organizacji. Ja tylko pozwolę sobie w skrócie dodać do tego, że to nawiązanie do listu sześćdziesiątego piątego roku w obecnej sytuacji jest absolutnie nierealne. Tak jak Państwo słyszeliście w liście, przy zakazie formalnym nadal zakazie pochówku ofiar, jak i gloryfikacji zbrodniarzy, no trudno mówić, że my przebaczamy i prosimy o przebaczenie, bo w imię czego by takie słowa mogły paść. Po drugie, zakaz pochówku jest sprzeczny z wszystkimi prawami międzynarodowymi. Z wiedzy, którą posiadam, jedynie dwa kraje w Europie mają taki zakaz. Jest to Turcja, która nie chce uznać ludobójstwa Ormian, i Rosja. Ukraina, jeżeli chce aspirować do Unii Europejskiej i do NATO, w czym ja się nie, osobiście nie sprzeciwiam, to jest sprawa polityków, no nie może nadal szantażować strony polskiej, że jak czegoś nie zrobicie, to my wam zakazujemy. To jest barbarzyństwo. I choćby ostatnie wypowiedzi szefa I P N u w Kijowie pokazują, że no jesteśmy temu szantażowi poddani. Co więcej, wymiera pokolenie świadków. Być może właśnie o to chodzi stronie ukraińskiej, żeby wymarło pewne pokolenie, które i po stronie polskiej i ukraińskiej nie pamięta tych rzeczy. Wszyscy sygnatariusze, za wyjątkiem dwóch osób, są urodzeni już w wolnej Polsce, a więc jesteśmy dziećmi i wnukami ofiar. Natomiast przedłużanie tego w czasie, takie szantaże są niedobre. Ja tu znalazłem w materiałach, które Państwo jako K A I rozdajecie, ponad trzydzieści lat kościelnego dialogu, jest napisane, że, a także, że nastąpiły kroki do przodu.
Odsłonięcie rzeźby lwów na cmentarzu Orląt Lwowskich, a także pozwolenie na ekshumację szczątków ofiar rzezi wołyńskiej. Jest to nieprawda, to jest fałszywa informacja. Jest zgoda dla prywatnej fundacji na jedną ekshumację w Puźnikach, ale to nie jest Wołyń i nie rok czterdziesty trzeci, czterdziesty piąty. Akurat to miejsce, gdzie była ta miejscowość, znam, bo mój ojciec urodził się tam kilkanaście kilometrów dalej i miałem okazję tam być. Więc nie ma, nie wiem skąd taka jest fałszywa informacja, że ten jest zgoda na cofnięcie tego zakazu. Jest jeszcze trzecia sprawa, która myślę, że w tych wszystkich tutaj sprawach ciągle się pojawia. To jest próba zrównania katów z ofiarami. E, można oczywiście rozciągnąć wszystko, że to była wina polskich panów, szlachty, policjantów i tak dalej. Tylko że dziewięćdziesiąt pięć procent ofiar to byli polscy chłopi. Polscy chłopi, jak moi dziadkowie. Oni nie pełnili żadnych funkcji w państwie polskim. Co więcej, byli to księża, proboszczowie, wikarzy, wiejscy nauczyciele. Ci ludzie nie mieli żadnego wpływu na to, co się działo w okresie międzywojennym. Do wielu tutaj zresztą przyczyn tej, przyczyn tej ludobójstwa nie dodaje się, że nacjonalizm ukraiński prowadził zdecydowaną akcję terrorystyczną w okresie międzywojennym. Jesteśmy przecież w Warszawie i tutaj zamordowano ministra Pierackiego, zamordowano posła Tadeusza Hołówkę. Ostatni, więc przerzucanie winy na państwo polskie drugiej Rzeczpospolitej, że to była jakby słuszna przyczyna wymordowania polskich chłopów i spalenia wsi, moim zdaniem jest bardzo niewłaściwe. To samo jeżeli dotyczy dat. Pierwsze mordy na Polakach, nie licząc okresu międzywojennego, bo to były akty terrorystyczne, były we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Nie na Wołyniu, ale głównie w województwie tarnopolskim i lwowskim. Ostatnie był rok czterdziesty szósty i czterdziesty siódmy, więc zamykanie tego do Wołynia i do roku czterdziesty trzeci, czterdziesty piąty daje rzeczywiście fałszywą liczbę ofiar, bo nie bierze pod uwagę. I ostatnia sprawa to sprawiedliwi Ukraińcy. Niektórzy dorzucają Ukraińców, których zamordowali banderowcy, do ofiar które zginęły z rąk Polski. Oczywiście były akcje odwetowe, by, były zemsty, były lokalne działania, no bo mord wywołuje reakcję. Natomiast w żaden sposób nie można powiedzieć, że wszyscy Ukraińcy, którzy zginęli, to byli ofiarami Armii Krajowej. To byli właśnie bardzo często ofiary ludobójstwa. I trzeba też pamiętać o tych Ukraińcach, którzy nie popierali U P A, którzy ratowali Polaków i bardzo często za to zostali zamordowani. Osobną sprawą są czystki w rodzinach, gdzie mąż Ukrainiec dostawał polecenie, że należy zamordować swoją żonę Polkę, albo syna, albo córkę w tych małżeństwach mieszanych. Więc myślę, że te działania, które są opisane, one powinny być rozciągnięte na te lata tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem. Bardzo się cieszę, że pan profesor Grzegorz Motyka użył słowa ludobójstwo, natomiast chciałbym, żeby to, to słowo, to prawdziwe słowo, które zresztą przyjął Sejm, trafiło również do dokumentów kościelnych, bo zaledwie parę dni temu księża biskupi wydali dokument, komunikat, gdzie jest mowa o tragedii Wołynia, to znaczy co tam się stało. Tornado było, trzęsienie ziemi. Trzeba pisać prawdę, tak? Było ludobójstwo, nie, nie naród ukraiński odpowiada cały za ludobójstwo, tylko część tego narodu, ten wrzód, który powstał, i że Polacy byli mordowani, i Żydzi byli mordowani, i Ormianie, i Czesi, więc to nie była relacja tylko polsko-ukraińska. Nie, nie chcę już dalej przeciągać, bo wszystko jest przyciągnięte. Jeszcze raz chciałem powiedzieć, że jest to pierwszy raz, kiedy mogę w imieniu rodzin i rodziny mogą tutaj być obecne. Mam nadzieję, że dalszy dialog, który to jest odmieniany przez wszystkie <laughs> możliwe przypadki i powtarza się najczęściej, będzie w przyszłości prowadzony z udziałem rodzin pomordowanych, także środowisk żydowskich, także tych Ukraińców, którzy zginęli, rodzin ukraińskich, które zginęły z rąk U P A. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję księdzu za ten głos. Tak jak ksiądz zaznaczył, to jest głos rodzin ofiar. No, jest taka zasada oczywiście, że do ofiar odnosimy się ze szczególnym szacunkiem. Myślę, że wiele, wiele tu jest bardzo do zrobienia i dobrze chyba, że rodziny są włączone, jak, jak ksiądz nas zapewnił już w ten dialog.
Więc ja sobie pozwolę tylko na bardzo delikatną polemikę, bo wydaje mi się, że to, te słowa przebaczamy i prosimy o, o przebaczenie jednak są bardzo adekwatne do, zarówno do polsko-niemieckiego tutaj pojednania, jak i do polsko-ukraińskiego. To jest no, jedno z najważniejszych zdań, jakie padło w historii dwudziestego wieku, bym powiedział, tak? I, i, i rzeczywiście no, tutaj historycy obecni no, mówili też no, nie tylko o winie ukraińskiej, tego właśnie brakuje mi w tym oświadczeniu, ale także bywały pewne akty godne potępienia ze strony polskiej. No więc nawzajem możemy sobie, y, oczywiście nie, nie uciekając od prawdy i od tych proporcji, od statystyk, które dokładnie podał tutaj pan profesor Motyka.